Hej, mam na imię Natan, ksywka Nati. Zapraszam Was do obejrzenia moich dwóch ulubionych technik. Trenuję w Adamusik Team. Teraz spróbuję Wam to wytłumaczyć. Najpierw partner nas przewraca. Potem zaciągamy ręce, żeby położył nam na brzuchu. Wkręcamy się pod nogę. Nogę kładziemy na jego szyję i przewracamy. Potem ręce łączymy i delikatnie kładziemy się. I koniec. Jeszcze raz. Partner nas przewraca. Zaciągamy ręce, żeby nam położył na brzuchu. Wkręcamy się pod nogę. Nogę zakładamy na szyję i przewracamy. Potem ręce łączymy razem i delikatnie idziemy do tyłu. I koniec. Teraz spróbuję Wam to powoli wytłumaczyć. Najpierw łapiemy przeciwnika za kark i za biceps. Krok do tyłu i go zaciągamy. Potem rękę kładziemy na jego kark, rękę drugą pod pachę i na swój nadgarstek. Potem pchamy się z nim do przodu. Rękę kładziemy pod głowę i trzymamy rękę. Jeszcze raz. Kładziemy rękę na kark i na biceps. Zaciągamy go do tyłu. Rękę kładziemy na kark, drugą pod pachę i na swój nadgarstek. Potem pchamy się do przodu, ręka pod głowę i trzymamy i koniec.
Teraz opowiem Wam o moich medalach. To jest mój medal z pierwszych moich zawodów. Było ciężko. Partner był dobry. Zająłem tu drugie miejsce. To jest medal z moich zawodów. Tu zająłem trzecie miejsce. Dobrze walczyłem, ale było ciężko. Tu jest medal z świątecznych zawodów. Zająłem tu trzecie miejsce. Pierwszą walkę wygrałem, ale drugą już było ciężko wygrać, bo był dobry zawodnik. To jest trzecie miejsce też. Tutaj to jest Żyrardowa medal. Walczyłem. Ciężko było, ale przegrałem walki i to jest medal z moich drugich zawodów. Walczyłem z dziewczyną, była dobra i ciężko było. To jest medal z moich zawodów. Zająłem tu trzecie miejsce. I to jest medal z Żyrardowa. Zająłem drugie miejsce. Jedną walkę wygrałem, ale dwie drugie już przegrałem.
Dobrze, Natan, teraz do Ciebie zadam kilka pytań. Czy podoba Ci się w grupie zawodniczej, czy lubisz jeździć na zawody?
Tak, lubię jeździć na zawody, bo na zawodach dostaję doświadczenie i lubię być w tym klubie.
A Natan, jeszcze takie pytanie. Który najbardziej trener, który uczy, którego najbardziej lubi ogólnie?
Ogólnie to najbardziej lubię trenera Wojtka, bo trener Wojtek nam pokazuje dużo technik. Też lubię trenera Darka, bo to jest dobry trener od boksu.
Dobrze, Natan, czy lubisz jeździć na zawody z nami w grupie, czy wolałbyś jeździć pojedynczo?
Wolę jeździć z wami w grupie, ponieważ każdy sobie dopinguje i gdy przegram walkę, no to pocieszają mnie, że nic się nie stało, że następną może wygrasz.
A jak się trenuje? Jak jest na zawodach? Ciężko, łatwo, czy tak średnio?
Zależy od przeciwnika, czy jest dobry, czy jest Czy ma dobre doświadczenie, czy nie?
Dobrze, Natan, a czy podobają Ci się zapasy w naszym klubie?
Tak, podobają mi się zapasy.
Dlaczego?
Ponieważ mamy dobrą trenerkę i pokazuje nam dobre rzeczy. Dziękuję, że obejrzeliście moje dwie techniki.
Zachęcamy Was do subskrybowania, lajkowania, udostępnienia naszego programu na YouTubie. Filmiki będą z kolejnymi zawodnikami w czasie najbliższych dni. Wpadajcie na naszą stronę na Facebooku i obserwujcie. I zapraszamy na trening.
Natan, ty atakujesz! Ty atakujesz! Ty atakujesz! Tak jest, mocno! Do boku! Mocno do boku! Odejdź pozycję, brawo! Trzymaj klatę, klamra! Dosiad! Idzie, dosiad! Szybko! Nogę wyjmij! Wyjmij nogę!
Walki na matę numer 2 zapraszam Aleksandra Szot i Emilia Cisek.
Za plecy, przejście noga! Przytul się! Wetnij nogi do środka! Natan, nogi!
Zapraszam
Trzymaj! Nogi do środka! Nogi do środka! Druga noga do środka! Rozciągaj to drugą nogą! Nogi do środka, Natan, rozciągaj to! Do środka nogi! Wetnij nogi do środka!
Ale nie było duszenia. Nie, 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 las to było.
Zapraszam, młodzicy średnio zaawansowani chłopcy minus 66. Borys Bańko drugi, Igor Szewczak pierwszy. Borys Bańko, Igor Szewczak, zapraszam.